Tak, przełożyło się to na naszą działalność. I tutaj jak gdyby można już wybiec od razu, bo mamy koniec roku, a więc można w jakiś sposób podsumować pewne kwestie związane z działalnością roczną nowego systemu egzaminowania, bo tak jak powiedziałem, no, głównie zmieniła się filozofia podejścia do egzaminowania teoretycznego, a więc z testu, gdzie te testy były ogólnodostępne, gdzie tych pytań było ponad 500, mamy dziś do dyspozycji dużo większą bazę pytań, która nie jest jawna. I wcześniej były pytania, na które był to test wielokrotnego wyboru, dziś mamy to test jednokrotnego wyboru, gdzie mamy wartość punktową za poszczególne pytania, a wcześniej ta kwestia wyglądała zupełnie inaczej, gdzie można było popełnić określoną liczbę błędów, żeby zdać ten egzamin. Także to wszystko wpłynęło kompleksowo na podejście do kwestii egzaminowania i no, możemy zauważyć, że mniejsza zdawalność, która właśnie w egzaminach teoretycznych ma miejsce, jest spowodowana właśnie tą zmianą, która została wprowadzona, a więc tak jak powiedziałem, zmianą filozofii podejścia do egzaminowania egzaminów, szczególnie egzaminów teoretycznych, bo jeżeli chodzi o egzaminy praktyczne, to obserwujemy z roku na rok poprawę i ta poprawa jest widoczna, parę punktów procentowych zawsze jest więcej, a więc myślę, że dobre przygotowanie teoretyczne wpływa jednocześnie na kwestię związaną z poprawą jakości, jeżeli chodzi o kwestię egzaminów praktycznych. Więc oczywiście kwestie związane z terminowością wydawania praw jazdy 15-letnią, tak jak w tej chwili to obowiązuje, nie ma żadnego wpływu na działalność Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, bo tak naprawdę są to kwestie techniczne, które już potem osoby bezpośrednio załatwiają u lekarza i w starostwie, wymieniając ten dokument. Natomiast no już kwestie związane z <clears throat> uzyskiwaniem tegoż prawa jazdy, myślę, że tak. No, mamy do czynienia również z niżem demograficznym, a więc siłą rzeczy tych klientów w WORD-zie jest mniej, co oznacza, że No, mamy mniej pracy, mniej osób, które chcą uzyskać prawo jazdy, a więc i tym samym i mamy mniej środków na bezpieczeństwo ruchu drogowego, więc no widać tutaj to jak gdyby spowolnienie, które również i nas dopadło jako Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, nie tylko we Włocławku, ale i w całej Polsce jest to widoczne. No w tej chwili oczywiście w Polsce też jest praca nad tym, żeby ujednolicić bazę, bo mamy do czynienia z taką sytuacją, że na terenie kraju obowiązują dwa systemy, które funkcjonują, jeżeli chodzi o obsługę egzaminów teoretycznych. Jest to system Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych i Instytutu Transportu Samochodowego. I w części WORD-ów funkcjonuje właśnie PWPW, a w części ITS na terenie województwa kujawsko-pomorskiego funkcjonuje PWPW. Natomiast trwają w tej chwili postępowania dotyczące wyboru oferty na przyszły rok i jak gdyby trudno jest w tej chwili powiedzieć, jak ta kwestia będzie wyglądała po nowym roku, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, plany są takie, że ma to być ujednolicone i to są plany ministerstwa w tej materii. Jeżeli chodzi o kwestię zmian, które mają czekać nas w przyszłym roku, to zmiany, które mają dotykać bezpośrednio osoby egzaminowane, to w tej chwili nie są przewidziane jakieś rewolucyjne zmiany. Była mowa o planach pewnych dotyczących zmiany punktacji, natomiast ona nie wchodzi w życie, więc tutaj, jeżeli chodzi o te kwestie, nic się nie zmienia. Ma być powołany pewien fundusz celowy przez ministerstwo w celu obsługi egzaminów teoretycznych, a konkretniej bazy pytań i to jak gdyby będzie bezpośrednio rzutowało na wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego, bo pewna część naszych przychodów będzie po prostu wędrowała na ten fundusz celowy, natomiast w kwestii bezpośredniej obsługi klienta nie zmienia się. Jeżeli chodzi o kwestię statystyk, oczywiście rok nie jest jeszcze zamknięty, więc one nie będą pełne. Natomiast na najpopularniejszą kategorię teoria oscyluje w granicach 40%, gdzie przed zmianą tych przepisów była na poziomie około 80%, więc tutaj widać ten spadek. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię egzaminów praktycznych, to jest to w granicach 34%, jest to najlepszy wynik w województwie, więc myślę, że jest się czym pochwalić. Tak jak powiedziałem, sukcesywnie ta Ta jak gdyby zdawalność na praktykę się zwiększa. Mam nadzieję, że im więcej będzie tych lepiej przygotowanych osób z teorii, to potem to będzie się przekładało na kwestie praktyczne. Także tak to wygląda.